Jeżeli ktoś nosi fejki i się tym chwali, to dla mnie nie osiągnie nic w życiu, tylko się będzie chwalił fejurkami. Ja metki mogę pokazać, ale wiem, że nie muszę udowadniać, ale mogę to zrobić.
Powiedz mi, co masz na sobie, ile to kosztowało, możemy zacząć od dołu.
Skiety normalne, jakieś z dwie dyszki, klapki, też tanie, dwie dyszki, bo tak ubrałem takie sobie. Purple 1100 zł z USA, Tech Fleece Blue kosztuje około 6 stówek, pasek no taki sobie, nie wiem, no nieważne, taki sobie ubrałem. Koszulka Gapa.
Gapa tutaj leci.
Patrz, komu ufasz. Tatuaż łaciński, nie? Jestem po prostu vlogerem z tego, jaki mam ksywę wujaszek, wuja Emil. Bo ja zawsze pomagam ludziom, nawet jeżeli nie masz pieniędzy. Wczoraj nakarmiłem Ukraińców, których nie znałem, nie?
A to skąd masz siano właśnie na takie podróże, tutaj życie, takie spodnie, ubrania?
Z pracy, ja pracuję na siłownikach hydraulicznych, siłowniki hydrauliczne i też w Holandii będę pracował znowu na produkcji ciastek.
Spoko robota?
Spoko, mi się podoba. Ja jestem pracowity, od 18 roku życia pracuję, bo ja chciałem po prostu. Jak człowiek chce, to człowiek potrafi. Kocham robić to co ja, moje pasje, muzyką też się zajmuję.
Ulubiony artysta?
Chief Keef Sosa. That's my double cup. You know, ludzie się pytają, czemu noszę metkę. You know, fashion USA. Ludzie też tam noszą metkę. Będę ją nosił, bo mi się podoba po prostu. Jest taka inna kolorystyka.
Oryginalność, najlepsze ceny, szybka dostawa i możliwość płatności przy odbiorze. Samplestore.pl.